Ale niestety bez Adama. Jest mi bardzo z tego powodu przykro, czemu bez Adama. Wiecie czemu? Zaraz wam powiem. Słuchajcie. Adam nie chce jechać do Dubaju. To ja do niego dzwoniłam, prawda? Bo on już leciał. Ale w, gdy już byli w połowie, ale jeszcze nie wystartowali samolotem, to przed jeszcze wystartowaniem yy, zadzwoniła do mnie ciocia, z którą była z Adamem i powiedziała, że Adam nie chce jechać do Dubaju. Zadzwoniłam do Adama, gdy już byli w domu. Adam powiedział, że po prostu no on nie chce mieć szkoły, kolegów. Ja mu powiedziałam, że będziemy jeździć do, do, do Brookhaven, ale też będziemy w Dubaju. W Dubaju będzie chodził do szkoły. Ale i, a do Brookhaven będziemy jeździć w weekendy. No ale nie chcę. Namówiłam go i może przyleci, ale nie wiem. Dzisiaj powiedział, że jeszcze by chciał być, jeszcze chciałby jakby być w Brookhaven. Więc nie zabraniam mu tego, ale jak dacie łapeczki w górę, to pokażę mu ten film i może go namówię. Może dzięki tym łapeczkom się namówi i, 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 i naprawdę i zro- zrobimy coś. Łapka w górę, trochę mi nie wyszedł ten napis, ale coś tam pisało. Więc słuchajcie, pójdziemy sobie, jeszcze teleportujemy się tak jak narzekaliście. Ech, kupiłam nową działkę. Dom, w sensie kupiłam nowy dom, więc wam go pokazuję. To jest mój dom, tak wygląda z przodu. Myślę, że fajny ten zakup. I myślę, że Adamowi się bardziej spodoba, bo ma więcej pokoi. Zobaczcie. Ma taką palmę. Yy, więc, więc myślę, że się spodoba. Zobaczcie, tu się wchodzi, oglądamy takie drzwi. Tu mamy siedzonka po prostu. Mamy kanapę, bo ja już tu byłam w tym domu. Fajne te kanapy, wygodne. Ej, tu mamy taras, ale tu nie możemy przejść. Przejdziemy, przechodzimy jakby drugą stroną na taras i zobaczcie, tu mamy duży stół dla naszej całej rodziny. No jakby ja nie mam dużej rodziny, to się po siebie siedział Adam. Więc tu mamy taki duży stół dla naszej rodziny. O, czemu ja na stół wchodziłam? Dobra. Mamy kuchnię i ogólnie mamy lodówkę. <clears throat> Lodówkę mam, lodówkę mam pełną jedzenia, bo ja muszę zrobić zakupy. O, Adam dzwoni. Ten...
Mama, już przemyślałem, przyjadę do Dubaju, tylko cioci się zapytała, czy mogę być jeszcze u niej dwie, dwie, dwie nocki ostatnie.
No dobrze, dobrze.
Bo, bo, bo ja szukam mama, że będę miał po, y, mama, ja zaraz będę miał pociąg, ty wiesz, że y, ja tutaj mam, no, mama było, bo, no wiem tylko, ale, ale my już tam pojedziemy.
Nie zaraz, kochanie, za to za dwa dni.
My sobie ogarnęliśmy jakiś hotel i teraz y, po, po, po pociąg będzie za godzinę, ja, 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 a ja tutaj czekam mamusię z dziadkiem.
Nie. Synek, pociąg masz za dwa dni, zabrał synek. Ja się rozłączam i kupiłam nowy dom, potem zobaczysz.
To pa, mama, widzimy się.
Pa!
A on sobie już myli te godziny, przecież widzimy się dopiero za... Ja...
Dryn, dryn.
Tak!
Mama! Po, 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 pociąg zwrócał.
Synek za dwa dni! To pa, synek!
Bip, bip.
Dobra. Zobaczcie, no i mega to fajne jest dom. I tu mamy...
Dryn, dryn, dryn.
Co, synek, znowu?
Dobranoc, pa, bip.
A dobra, e, nie gadamy już. Okej, słuchajcie, widzimy. Ej, tu i mega mi się podoba. I teraz tu mamy ej, też taki do odpoczynku, tu mamy ogólnie biliard. Nie biliard? To jak mówię? Dobra, tu mamy garaż. Garaż jest mega fajny, bo mamy ogólnie pralkę i w ogóle. E, więc pójdziemy. O, pójdziemy sobie na taras. Właśnie Adaś się będzie cieszył, bo jest basen. Zobaczcie. To jest. Tutaj u nas jest w Dubaju jakieś trzydzieści stopni, słuchajcie, więc, więc na tą porę ciepło.
Dryn, dryn.
Co, synek, znowu? Miałeś już spać.
Mama.
Co?
A, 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 a czemu pociąg przyjechał do Dubaju?
Dziecko, nie, bo ty za dwa dni przyjedziesz. Dobra, dryn.
To pa, mama.
No pa, dziecko, dobra, wszystko. Tu mamy na górę schody, słuchajcie. Zaraz wam powiem, gdzie będzie spał Adaś, ale zaraz, zaraz wam powiem. Tu się ogólnie wchodzi. I tu mamy łazienkę. Tu ogólnie to jest łazienka Adasia. Adaś tu ma... Czekajcie, tak, Adaś tu ma pokój? Tak, Adaś tu ma pokój. E, I tu ma fajne te. Adaś tu ma autko i takie fajne te. E, on chce by właśnie te autko... Ma mega ładne półki i sobie autko ja mu kupiłam takie i w ogóle sobie takie chciał. E, więc tu mamy tutaj taki fajny też tarasik, ja sobie tu myślę, że będziemy sobie odpoczywać, mam balkon, balkon wam zaraz pokażę. E, I tu jest mój pokój. E, mój pokój, no jak pokój rodzica. E, ogólnie tu mam tak i łazienkę. E, miałam chyba na dole albo z Adamem, zapomniałam już. I tu mamy ogólnie balkon. Balkon jest mega piękny. I zobaczcie, możemy wejść na, na dach. Na dach możemy wejść. Adam to już będzie tutaj różne triki robił na tym dachu, ale dobra, nie wnikajmy w to. Yy, więc yy, mega fajnie. Zobaczcie, tak wygląda nasz dom. Yy, I tak to od tyłu. Mega piękny dom. Yy, myślę, że... Yy, o, czekajcie. Mega fajnie, więc my kończymy odcinek. Adaś się jeszcze z wami pożegna, bo chciałam wam tylko pokazać dom. Dendren, Adam!
Halo?
Pożegnasz się z widzami ładnie. Ech.
To pa, bo, bo ja już, słuchajcie, ja już idę spać z wujkiem.
No, już pojedziesz spać. To...
Bo, bo, bo mama, ale to jest bardzo ważne, będzie to chyba to smutno.
Co?
Y, dziadek jest w szpitalu.
Ojej, no, no to ja już to...
Ale czekajcie, widzowie, tylko jeszcze powiem widzów, co się dziadkowi stało. I mama, dzia, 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 dziadek, jakiś ko, ko, kotek był na ulicy i on go wziął i on się, i on uratował kotka, ale siebie zabił.
Ojeju, ale żyje, tak, żyje w szpitalu.
No jest w szpitalu, ale nikogo tam nie ma na razie. To pa, to pa widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku. B, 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 będzie druga część z dziadkiem, pa!
Pa, będzie druga, tak, będzie część z dziadkiem. Miłego dnia, widzowie, znaczy się, no, miłego dnia.
Pa, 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 pa.
Adaś, Adaś za dwa dni będzie w naszych odcinkach. Pa!